Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Oto jedno z nielicznych, ale wyraźnie zaznaczonych w Ewangelii uzdrowień na raty. Jezus wykonuje tu jakby mozolną pracę okulisty, etapami, aż niewidomy przejrzał zupełnie i ostatecznie po Jezusowych zabiegach został uzdrowiony. I w końcu, jak powiada Ewangelia, wszystko widział teraz jasno i wyraźnie. Dlaczego na raty? Nie wiemy. Ale proponuję potraktować tę Jezusową pracę nad dobrem jako model, według którego mamy czynić dobro. Pracowicie, cierpliwie, w zgodzie na nienatychmiastowość i nieoczywistość efektu. Dlaczego tak? Nie wiemy. Spodobało się Bogu, a Jemu podoba się wszystko, co jest dobre dla sprawy naszego zbawienia. Więc zapewne o nie chodzi w naszym mozole wokół dobra.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.